No i że, a gdzie ty jedziesz?
Właśnie jestem w drodze do Pittsburgha. Mamy 3,5 godziny z ponad 6,5. Oczywiście wczoraj nie mogło zabraknąć przygód, ponieważ na początku w Norwegii stanął pociąg i przez chwilę było ciepło. Na szczęście udało się dojechać na farcie na lotnisko. Później lot był dosyć spoko, ale 7 godzin w nim przespałem. Później na lotnisku był bardzo duży tłok, ponieważ mega dużo ludzi czekało, żeby zweryfikować po prostu dokumenty. I najlepsze jest to, że na przystanku metro taki murzyn trochę nas, znaczy pokierował, pewnie ja źle skumałem. I kręciłem się w kółko pomiędzy terminalami, a trzeba było wziąć pociąg w drugą stronę i jechać na Howard Beach, gdzie był odstawiany Bolt. Mało tego, sorry, Uber kosztował 10 dolarów i w domu zobaczyłem, że z drugiego telefonu już mi się wyczerpał internet i pobrało mi 250 zł, także około 60 dolarów, więc przygody jak najbardziej od samego początku.